Halo? Dzień dobry, odzwaniam.
Dzień dobry, z tej strony Nieruchomości, czy z panem Mateuszem rozmawiam?
Dzień dobry, słucham.
Dzień dobry, panie Mateuszu. Ja dzwonię, bo znalazłem pana e, ogłoszenie sprzedaży mieszkania na ulicy Wejherowskiej. Rozumiem, że ogłoszenie jest aktualne i pan jest właścicielem.
Zgadza się.
Okej, proszę mi jeszcze jedną rzecz powiedzieć, bo widzę, że jest to ogłoszenie prywatne. Czy pan współpracuje z biurami nieruchomości przy sprzedaży tego mieszkania?
Jeżeli pan ma klienta, e, z którym pan jeździ i pokazuje mieszkania, no to oczywiście zapraszam na prezentację.
Mhm. Znaczy, no mam klientów, ale podejrzewam, że akurat nie, nie pod takie mieszkanie, jak tutaj ma pan. Natomiast jeżeli, żeby znaleźć takiego klienta, no musiałbym też mieć ogłoszenie i wtedy jest duża szansa, że taki klient też się znajdzie, tak? Dlatego się właśnie podpytuję tutaj pana, czy widziałby pan taką możliwość i przestrzeń na to, żeby współpracować z biurami nieruchomości przy poszukiwaniu klientów.
Ym, a co jest mi pan w stanie zaoferować?
Co ja jestem w stanie zaoferować? No pierwsze co, no to <clears throat> mogę podpowiedzieć panu, jak wygląda rynek. Po pierwsze spotkać się, opowiedzieć, jak wygląda rynek, żeby pan też no, nabrał takiej jak gdyby wiedzy branżowej, jeżeli chodzi o, o rynek i miejsce tutaj, które ma pan lokalizację. Przedstawiłbym panu, jak wygląda sytuacja z, z naszą ofertą, jak my współpracujemy, na jakich zasadach, no czego może pan się od nas tutaj spodziewać, czy jakie mamy jak gdyby zalety i atuty, jeżeli, jeżeli chodzi jako biuro nieruchomości, tak, czym się wyróżniamy na tle innych biur nieruchomości. No i my robiąc taką ofertę jako biuro nieruchomości, tak, bo ja też zapytałem się od razu na pana na wstępie, tak, czy jest to oferta prywatna, tak? I my robiąc ogłoszenie, ja to robię jedno ogłoszenie jako biuro nieruchomości, mamy podpisaną umowę z dziewięcioma portalami, gdzie to jest z automatu wysyłane na dziewięć portali. No i generalnie docieramy do takich klientów, którzy są no, niedostępni dla ofert prywatnych, tak? Są taki właśnie tacy, jak pan powiedział, klienci poszukujący, których mam takich dwóch z zagranicy, to są oczywiście Polacy, tak, mieszkają na stałe za granicą, przyjeżdżają od czasu do czasu, mamy ustalone, co szukamy, kiedy, znaczy, kiedy przyjeżdżają, pokazujemy te mieszkania, no ale oni się jak gdyby mm, ujawniają wtedy, kiedy ja mam podobne ogłoszenia, które ich interesują, wtedy dzwonią do mnie, tak? I oni też wiedzą, że jeżeli ja mam podobne, znaczy ja jestem jak gdyby pośrednikiem, no to nie pokażę im jednego mieszkania, tylko od razu zaproponuję im, że pokażę im cały przekrój rynku, jaki